Dzisiejszy odcinek ma na celu przedstawienie znaczenia biologicznego mikro- i makroelementów. Spośród 92 pierwiastków naturalnie występujących na Ziemi, około 25% to pierwiastki, bez których organizm nie może prawidłowo funkcjonować ani się rozmnażać. Takie pierwiastki możemy podzielić na makro- i mikroelementy. Makroelementy to pierwiastki, których zawartość w suchej masie komórek wynosi ponad 0,01%. Wśród takich pierwiastków możemy wyróżnić węgiel, wodór, tlen, azot, siarkę, fosfor, wapń, magnez, potas, sód i chlor. 6 pierwszych wymienionych pierwiastków to tzw. pierwiastki biogenne, które stanowią główny składnik związków organicznych budujących wszystkie organizmy. Przykładami mikroelementów są np. żelazo, jod, miedź, kobalt, fluor, cynk, mangan, selen i chrom. Oczywiście wszystkie mikro- i makroelementy są nam potrzebne. Pomimo tego, że na przykład żelazo zaliczane jest do mikroelementów, wcale nie umniejsza to jego znaczeniu. Wchodzi w skład hemoglobiny, której zadaniem jest transport tlenu po całym naszym organizmie, no więc przyznacie, że jest to bardzo znacząca rola. Postaram się bardzo krótko opisać znaczenie biologiczne wybranych pierwiastków, ponieważ nie jest to zbyt ciekawy temat i jeszcze wiele rzeczy może być dla Ciebie niejasne. Wszystko na pewno wyjaśni się w późniejszym czasie. Węgiel, tlen i wodór znajdują się we wszystkich związkach organicznych. Węgiel dzięki temu, że może łączyć się z innymi atomami węgla, tworzy szkielety węglowe, z których zbudowane są związki organiczne. Azot jest pierwiastkiem, który znajduje się w białkach, kwasach nukleinowych i niektórych cukrach. Siarka występuje w białkach, ponieważ znajduje się w dwóch aminokwasach białkowych, takich jak metionina i cysteina. Będzie ważnym pierwiastkiem niezbędnym do tworzenia wiązań występujących właśnie w białkach. Fosfor jest natomiast składnikiem kwasów nukleinowych, nukleotydów, fosfolipidów oraz fosfoprotein. Pozostałe makroelementy to np. wapń. Jest niezbędny w prawidłowym procesie krzepnięcia krwi. Przy jego udziale tworzy się skrzep. Oprócz tego bierze udział w prawidłowym funkcjonowaniu komórek nerwowych i mięśniowych. Jony wapnia wpływają na pobudzanie tych komórek. Wapń może być również składnikiem szkieletów niektórych zwierząt. Na przykład węglan wapnia tworzy pancerz raka szlachetnego pokazanego na zdjęciu. Magnez znajduje się w pierścieniu porfirynowym chlorofilu, więc jest potrzebny roślinom w procesie fotosyntezy. Oprócz tego bierze udział w składaniu podjednostek rybosomów. Rybosomy biorą następnie udział w procesie tworzenia białek. Magnez również pełni rolę aktywatora wielu enzymów. Łączy się z enzymami, dzięki czemu mogą pełnić swoje funkcje katalityczne.
Potas i sód to makroelementy, które biorą udział w transporcie jonów wzdłuż błony komórek nerwowych, dzięki czemu możliwe jest przewodzenie impulsów nerwowych. Również stanowią składnik płynów ustrojowych i odpowiadają za prawidłowy stopień uwodnienia komórek. Dodatkowo potas może być, podobnie jak magnez, aktywatorem wielu enzymów. Chlor znajduje się w kwasie solnym, który tworzy sok żołądkowy w naszym organizmie. Powoduje to utrzymywanie niskiego pH w żołądku. Oprócz tego chlor odpowiada za równowagę wodno-mineralną. Przejdźmy teraz do mikroelementów. Żelazo, jak już wspomniałem, stanowi składnik hemoglobiny. Również znajduje się w mioglobinie, której funkcją jest magazynowanie tlenu w mięśniach. Oprócz tego żelazo jest niezbędne do syntezy enzymów biorących udział w fotosyntezie oraz oddychaniu tlenowym. Dobrym przykładem jest ferredoksyna, która bierze udział w transporcie elektronów podczas procesu fotosyntezy. Jod znajduje się w hormonach tarczycy, takich jak tyroksyna i trójjodotyronina, więc jego brak może być przyczyną niedoczynności tarczycy. Fluor natomiast stanowi składnik szkliwa naszych zębów. Na sam koniec została miedź oraz kobalt. Miedź jest składnikiem wielu enzymów, np. biorących udział w oddychaniu tlenowym. Znajduje się chociażby w oksydazie cytochromu C, który bierze udział w fosforylacji oksydacyjnej. Miedź również znajduje się w hemocyjaninie. Jest to barwnik oddechowy występujący u niektórych zwierząt. Dzięki obecności hemocyjaniny krew ma barwę niebieską. Kobalt znajduje się w witaminie B12, stąd też druga nazwa właśnie tej witaminy. Witamina B12 jest niezbędna do produkcji erytrocytów, dlatego jej niedobór może powodować anemię. Kobalt również znajduje się w wielu enzymach biorących udział w reakcjach w naszym organizmie. Aby sprawdzić swoją wiedzę, postaraj się wykonać podane polecenia. Zatrzymaj film, przeczytaj i postaraj się samodzielnie udzielić odpowiedzi na dwa pytania. Następnie sprawdź odpowiedzi. Niektóre pierwiastki w połączeniu z białkami tworzą ważne biologiczne związki zwane metaloproteinami. Podaj przykład metaloproteiny, w której występuje żelazo oraz metaloproteiny, w której występuje miedź i określ funkcję każdej z nich. Żelazo nie powinno stanowić żadnego problemu. Znajduje się przecież w hemoglobinie, mioglobinie czy na przykład w omawianej dzisiaj ferredoksynie. W zależności od wyboru może transportować tlen, magazynować tlen lub przenosić elektrony w procesie fotosyntezy. Oczywiście takich białek moglibyśmy podać znacznie więcej, ale to takie chyba najbardziej znane. Miedź występuje we wspomnianej hemocyjaninie, która podobnie jak hemoglobina transportuje tlen. Innym przykładem jest chociażby plastocyjanina, która podobnie jak ferredoksyna bierze udział w transporcie elektronów w procesie fotosyntezy.
Dobrze, przejdźmy do kolejnego zadania. Poniższy tekst opisuje podobieństwa i różnice w składzie pierwiastkowym głównych grup związków organicznych występujących w organizmie. Uzupełnij tekst, wpisz wyznaczone miejsca nazwy pierwiastków wybranych spośród wymienionych. Niektóre nazwy pierwiastków mogą być użyte w tekście więcej niż jeden raz. Mamy wymienione tutaj pierwiastki. Przejdźmy do uzupełnienia luk w tekście. W skład węglowodanów, białek, lipidów i kwasów nukleinowych wchodzą trzy podstawowe pierwiastki. No i tutaj już o nich mówiliśmy, więc takie pierwiastki, które znajdują się we wszystkich związkach organicznych, to oczywiście węgiel, wodór i tlen. Kolejność jest dowolna. Oprócz tych pierwiastków białka zawierają jeszcze azot i siarkę. W kwasach nukleinowych nie ma pierwiastka występującego w białkach, którym jest siarka. W kwasach nukleinowych siarki nie znajdziemy, ale jest fosfor, którego nie ma w składzie białek. Fosfor występuje w kwasach nukleinowych w postaci reszty kwasu fosforowego. I na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że Ciebie nie zanudziłem. Zapraszam w takim razie na kolejne odcinki z biologii przygotowującej do matury. Do usłyszenia.